Mam motor, mam motor. Daleko. Tak dziwnie stoi, kurwa.
U góry auto jest na górze. Jest typa, widzę. Za drzewem się schował frajer.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobra. Jeden jest za drzewem na 30, między 15 a 30, takie drzewko jest. Tam widziałem typa.
To jest liść, kurwa. <laughs>
Dobra, idziemy, nie?
Ja, jednego zabiłem. Tam drugi leży. Ale tam się strzelają, to kolejne ciało widzę, ty.
Idziemy, kurwa, bo 10 sekund.
Dobra.
Gdzie motor miałeś?
Tutaj jest, obok mnie. W dole.
Kurwa, tam airdrop spada. Dobrze by było jakiś dobry domek zająć. Dawaj tam podjedziemy może. Chociaż tam kurwa są na bank.
Coś.
Kurde, generalnie zostało 20, a my jesteśmy na otwartym terenie, nie?
Chodź tam, kurde, z buta, nie ma sensu motorem. Damy radę. Daleko nie jest.
Wjeżdżamy do tych domków tam?
Tak, wjeżdżamy. Tam pewnie są ci z mostu pewnie, co to byli.
No.
Na bank. Albo na otwarty teren i kładziemy się w krzaki i chuj. Leżymy.
Dobra, dobra.
Na otwarty teren i się kładziemy. Tam z góry mogą nas zajebać, nie? To jest to. Tak gdzieś za drzewem się położyć i tyle.
O kurwa.
Tu jest u góry coś. Tu są krzaki, o, tu są ładne krzaki.
Kamień jest zajebisty.
Są krzaki. Typa widzę, typa widzę na blisko.
Widzę, widzę. Leży. Od razu się wyjebał, więc nie miał kumpla.
Ja się leczę się.
Dobra, zajebiście jest. Widzę typa na daleko na N. Za drzewem jest.
Dobra, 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 dobra. Widzę, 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 widzę. Stał? Od ciebie?
Jest za drzewem.
Widzę go, dobra. Obserwuję. Ta się nie ruszy, jebany. Ale dobra, strefa go dojedzie. A następna gdzie jest? Kurwa, kawałek jest. Kawałek jest następny.
Widzę jego nogę, kurwa, schował ją. O kurwa, strefa jest zajebiście daleko.
Chuj, kawałek dalej.
Obiegnę go z góry.
No nie wiem, kurwa, czy to pomysł. A trzeba go zajebać, bo trzeba...
Kurwa, gdzie on był? Gdzie on był?
Na N był. Za drzewem.
Widzę go.
Zabijesz?
Zabiłeś?
Nie, nie, biegnie tutaj, biegnie. Jest za drzewem, kurwa, jest za drzewem, ma przewagę.
Którym drzewem, kurwa?
Mam granat.
Kurwa, którym drzewem się pytałem, ty?
Leży, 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 idę ci pomóc.
Ja bo tam strzelałem z dołu strzelałem jeszcze.
Kurwa, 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 kurwa.
Mam patelnię, chuj. Z okna, z okna, z okna.
Dawaj za drzewo, dawaj za drzewo. Widzę, widzę.
Ja pierdzielę, ty.
O kurwa, jaki fuks, ty, jestem trochę na widoku. No, miałem farta teraz.
O chujowo, nie?
Ty z góry strzela, kurwa?
8 sekund. 8 sekund.
Ja pierdolę. Ja jeszcze muszę się uleczyć. Kurwa, jesteśmy w dupie teraz. W dół musimy zbiec.
Bo energetyki, energetyki od razu bierz, energetyki.
Piję, piję, no. Zapierdalamy. Wiksa, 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 bariera.
Dobra, dobra, dobra.
Jadą autem jakieś frajery. Kurwa, ale bije ta bariera, zajebiście.
Ja pierdzielę, ty, ale napierdala, ty. Nie no, po mnie będzie. Będzie po mnie, nie ma chuja. Po nas jest. Nie ma chuja.
Ja mam jeszcze apteczkę.
Ja się leczę już, się leczę, bo padnę.
Ja też, kurwa, nie wiem czy nie, zdążę jeszcze. Lecę dalej.
Mam jeszcze apteczkę jedną, więc...
Kurwa, zdążymy, ale znowu po drugiej stronie jest, nie? O, jak napierdala teraz.
Uj, ty, no ja pierdolę, ty.
Nie, no chuj, nie zdążymy raczej.
No tak blisko. Nie, no nie, film minuta. Kurwa, no.
<laughs> Ja zdążę, ty dawaj, czołgaj się, czołgaj się, kurwa.
Ej. Ej, no nie, już mam pół życia, nie? Nie dam rady. Dawaj, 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 kurwa, już prawie jestem, już prawie jestem. Kurwa, dam radę, dam radę. Jestem, jestem w strefie.
Jest, kurwa, leczy się, stój.
Ja pierdolę, ty.
<laughs> O kurwa. O ja pierdolę, <laughs> stary.
Jaka akcja. Nie no, żyję.
Kurwa, szybko zapierdalać dalej trzeba, nie? Bo 50 sekund.
Ale ja cię leczę. Kurwa, leczę się, chuj.
O ja jebie. Na styk się wyczołgał.
10.
Dobrze, że kurwa jak ci pomagam, już to nie tracisz życia, nie?
No, bez kitu.
Dobra, nie mam już energetyków, ale chuj.
Ja mam jeszcze dwa.
Jestem na full napity.
Dobra.
Dobra, na razie weź sobie, weź.
Ja już ten, mam jeszcze jednego. Weź sobie.
Dobra, to biorę.
Lecimy, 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 dawaj. Na speeda, na speeda, niech tam gdzieś...
Póki są zajęci są, lecimy. Kurwa, zajebiście, bo jesteśmy od dołu, nie? Będę musiał przeładować coś z KS-ika. Oni są wszyscy na wzgórzu. Dawaj, kurwa, bokiem lecimy. Ej, 10 sekund, dobra, zapierdalamy, bo nas je bariera znowu. Kurwa, w domku wszyscy siedzą.
Już prawie jesteśmy, dobra, damy radę, damy radę. Tylko żeby nas nic nie zajebał.
Biegnie po prawej. Po prawej, po prawej typ idzie na blisko do nas. Widziałeś go? O, strzela.
Nie.
Na 120, na 120 jest.
Chodź, zaraz go wielka bariera.
Kurwa! Jeszcze jeden z tyłu, z przodu.
Ja tu był, kurwa, z przodu, zaraz przed nami, nie?
Ja. Czwarty. Czwarty.
Ajajaj. Ale bariera nas tak zrobiła w chuja teraz.
Kurwa, mogliśmy tutaj się skampić, nie? Chwilę. Kurde no. Trzy zabójstwa.
Kurwa, piąte, teraz czwarte.
No ja pierdolę.
Ja miałem dwa fragi. Ajajaj.